Paula Kozak. Ogłoszenia z 2120 roku. Czyta Kacper Rudzik. Sprzedam pamięć podręczną. Całe 5 giga, pamięć mało używana, zasób, zakupy, podróże, sprzątanie, emocja szczelna. Nigdy mnie nie zawiodła. Wystrzel niepotrzebne śmieci w kosmos do końca roku, a uzyskasz 50% zniżki na kolejny transfer. Ilość kontenerów w transporcie ograniczona. Zamów transport już dziś. Śmieciowciągarka odbierze je od ciebie z domu. Intensywny kurs telepatii, dzięki któremu w krótkim czasie zyskasz pewność w rozmowach zarówno z ludźmi, jak z innymi formami inteligencji, androidami, robotami. Gwarantujemy efekty już po pierwszym miesiącu nauki. Szkoła Telefoniki, dostępna na każdym rogu w Twoim mieście. Robot antropomorficzny, bezpłciowy, zakupiony w 2115 roku, pomagał głównie w pracach domowych. Wyposażony w procesor Atlantyda 3000, 20 GB RAM oraz 4 GB pamięci Comet z możliwością powiększenia jej o dodatkowe 20 GB. Operuje setką różnych języków. Rozpoznaje emocje, umie wchodzić po schodach. Zapraszam. Abonament łączności z trzecim wymiarem. Ciesz się kontaktem z istotami z trzeciego wymiaru na co dzień. Możliwość kontaktu 20 godzin tygodniowo. Oferta dla bizneswerków przewiduje łączność do 40 godzin tygodniowo. Oferta dostępna jedynie w autoryzowanych salonach międzyplanetarnych.